No dobra, ona jest dla Was, więc chciałbym, żebyśmy otworzyli ją pierwszy raz razem. Tym bardziej, że miejsce to początek tej całej historii. Jesteśmy w miejscu, gdzie ta historia się narodziła. W moim rodzinnym pokoju, teraz należącym do mojego taty, to właśnie tu, po prawej stronie, było biurko. Swego czasu był na nim komputer, klawiatura i tam pisałem. Jeszcze wcześniej była maszyna do pisania. Uwielbiałem ją, chociaż no było trudno, szczególnie wieczorami pisać, no bo po prostu hałasowała, ale tam gdzieś narodziła się miłość do pisania. Kiedy byłem dzieciakiem, miałem dwie takie traumy, takie traumki małe. Pierwsza, że nigdy nie zostanę aktorem, bo aktorzy dużo jeżdżą samochodami, a ja się nigdy nie nauczę jeździć samochodem. Skąd mi się to wzięło? Byłem dzieciakiem. W każdym razie aktorem nie zostałem, prawo jazdy mam od 29 lat. Druga taka mała traumka to, że nigdy nie napiszę i nigdy nie wydam książki. Do teraz. No dobra, nie ma na co czekać. Porozmawiajmy o sprzedaży, coś co pochłaniało mnie latami. Jestem podekscytowany totalnie. Z dwóch względów. Po pierwsze, bo to moja, chociaż moja to tak średnio pasuje, tytularnie moja książka, zaraz powiem dlaczego średnio. A drugi powód to dlatego, że wiem, że ona po prostu jest bardzo dobra. Ja wiem, że jak ktoś chwali coś swojego i mówi, że to jest bardzo dobre, to się obraca to z reguły w drugą stronę, ale no i właśnie, tu nawiązujemy do tego, na ile tytularnie jest moja. Wiem, że jest bardzo dobra, bo udział w niej wzięli i zaproszenie do tej książki przyjęło 14 wybitnych ekspertek i ekspertów ze świata komunikacji, sprzedaży, marketingu, zasadniczo przedsiębiorczości i w ogóle komunikacji z ludźmi. Książka Porozmawiajmy o sprzedaży. O rany. Nie wiem, co powiedzieć. 454 strony. Format 165 na 235. Szerokość grzbietu, gdybyście już szukali miejsca na półce, 235 mm. No dobra. Unboxing. Porozmawiajmy o sprzedaży. O rany.
Jeżeli chcesz więcej wiedzieć o komunikacji, nie tylko z klientem, ale też w ogóle z bliskimi, ze znajomymi, jeżeli chcesz lepiej sprzedawać, Paweł Tkaczyk, Artur Kurasiński, Grzegorz Kiszluk, Mariusz Róża, Adam Wykmanowicz, Agnieszka Zawistowska, Daniel Paluchowski, Karolina Borkowska-Bylicka, Krzysztof i Rafał Pikiewiczowie, Sara Perelmuter, Tomasz Taraba, Przemysław Siódmiak, Paweł Majchrowski i doktor habilitowany Marek Zieliński. Tak wygląda. Od 5 września startuje przedsprzedaż, zapraszam. 17 października premiera. A książka wygląda tak. Całe życie pracuję nad rzeczami w taki sposób, żeby miały jak największą wartość. Były jak najlepsze. Tak było z targami Poznań Game Arena, tak było z targami Poznań Motor Show, tak było z każdym szkoleniem i tym bardziej tak samo jest z tym. Tak wygląda. Mam swoją książkę. Wierzę, że Wam się spodoba. Dobra, kończę. Idę się do niej przytulić i trochę pooglądać. Na razie.